Tak to wygląda. Powiem wam, że te ich salony naprawdę są piękne. No ciasno z tyłu, nikt z długimi nogami nie pojeździ sobie. Ale za to z przodu zmieści się blondynka. No i dziś kolejna weryfikacja na zlecenie klienta. Audi A pięć Coupé jeden osiem, benzynka, sto siedemdziesiąt koni, tylko dziewięćdziesiąt tysięcy przejechane. Auto sprawdziliśmy przed wyjazdem tutaj po numerze V I N. Wyszło nam, że miało tylko jeden serwis, co się potwierdziło w książce serwisowej. To znaczy jeden serwis wykonany w Audi, co się potwierdziło w książce serwisowej, bo rzeczywiście jeden serwis w Audi przy osiemnastu tysiącach kilometrów, potem tak zwane wolne warsztaty, niezależne warsztaty. dziewięćdziesiąt tysięcy przebiegu, bezwypadkowe, nielakierowane, cena szesnaście tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt euro. Przy sprzedaży do Polski cenę mogą zrobić szesnaście tysięcy pięćset, jeśli auto ma zostać w Niemczech szesnaście tysięcy osiemset. Płatność do dziewięciu tysięcy euro gotówką, reszta przelewem albo całość przelewem. Rocznik dwa tysiące czternaście. Szyby oryginalne, klocki, tarcze w bardzo dobrym stanie. Opony mogłyby być lepsze. O zimówki jeszcze musimy zapytać. I historię właścicielską auta również, ale zdaje się, był to jeden właściciel tylko.
No i jesteśmy w salonie Audi. Nie wiem, czy to było powiedziane. Tak to wygląda. Powiem wam, że te ich salony naprawdę są piękne. Środek wsi.